Siemano, siemano, z tej strony GabviX, a dzisiaj gramy już w drugi odcinek w Clicker Simulator. I jest Easter Egg, więc no to jest bardzo dobre, więc no w sumie ja bym sobie trochę te jajka potwierał, tylko że nie mam klików. I tak jest problem. Od ostatniego odcinka mam takie pety, więc no mam nadzieję, że dobre. No nie wiem, czy jest... Może dobre są, wy w sumie ocencie. O, Shiny Potion. Okej, więc idziemy tutaj na naszą krainkę Moon. I boom, od razu wszystko dobrze leci. Ale czemu? A, petów nie miałem założonych. Dlatego mi to tak wolno leciało. A coś możemy kupić w tym? Nie stać nas. Ile to kosztowało? 20, 12 milionów. A ile kosztuje kolejny Rebirth Button? Kolejny Rebirth Button stać mnie. Możemy 125 tysięcy robić. No to robimy. A ile od ilu jest następna kraina? Pyk. Następna kraina jest od 450 trylionów. No nie tak dużo. Ale ile kosztują jumpy? Okej, tego jumpa mogę kupić. Tego też mogę kupić. I na tego już mnie nie stać. Plus 10 jumpów, kurde. A, o, tu jeszcze są jakieś takie rzeczy, ale tu jeszcze nas nie, jeszcze tego nie mogę. 500 tysięcy rebirthów dostajemy za Nebula Strike'a. No dobra. No dobra, dobra. Ja sobie w sumie to pousuwam różowików. O, i kolejne 125 tysięcy. Tylko ja bym bardzo chciał zbierać na jedną, jedyną rzecz. Czyli na tamto jajko. Po prostu, no, ja muszę je mieć. To jajko będzie mnie do końca odcinka. To się raczej kupić, jak go nie otworzymy. No, ale raczej go otworzymy, no jakby... Halo, to jajko to nie jest jakieś trudne bardzo. Otwieramy jedno jajko. O, bat. Ale czy może jakiś epic polecieć? I Night Fox, jeszcze lepiej. Co teraz leci? O, Void Dragon, Void Dragon, Void Dragon. A Void Dragon ile daje? Naprawdę? Aż tak mało? Oj, oj, oj. Dobra, mamy milion rebirthów. Milion.
No, ja już nie wiem, jakby tutaj na to wszystko zbierać. Wiecie co? Chyba tak naprawdę najlepiej by było, gdybyśmy odblokowali tego Nebula Strike'a. Bo on da nam 500 tysięcy, tym bardziej, że on jest dosyć dobry. Więc no ja bym wziął. I w ogóle mamy 2 razy 2 lucky event. Nie, no to git. Dobra, klikamy też sobie trochę, poklikajmy. Gaz, gaz, gaz. I dobra, 9 milionów gemów mamy już. A w menu co tu mamy? A, kodzik Sony. A. Teleport jest? Od kiedy tu jest teleport? New, czyli nowy. Dobra. Bo tu nigdy teleportu ja nie widziałem w sklepie. Więc no w sumie to nieźle, nieźle, nieźle. A czy ja bym mógł jakoś z 9 jumpami tam doskoczyć? Prawda? Ej, chyba się da. Chyba się da. Ej, dobra, da się chyba. Chyba się da faktycznie. Skaczemy. I dobra, tu już będzie ciężej. Ale doskakujemy tutaj. I teraz i na ziemię. Teraz podskakujemy tutaj. I uwaga, czy się uda? Nie uda się, nie uda się, nie uda się, nie uda się. Ajajaj. A gdybym chociaż tutaj stał. I dobra, wiecie co? To ma prawo się udać, gdybyśmy na tą wyspę wskoczyli. To ma prawo chyba się udać. Nie, dobra, nie da się. Niestety. Myślałem, że się da. I dobra, i patrzcie, ile tego zbieraliśmy przez ten cały czas. Ale wiecie co? Ja bym i tak dalej robił te rebirthy, bo to jest najlepsza opcja. Bo jestem ciekawy, ile to daje, więc dużo szybko to zdobywamy. Pewnie teraz ludzie mi... Pewnie będziecie mi teraz pisać, że ej, czemu tego nie kupiłeś? Czemu nie uzbierałeś? Nebula Strike Dragon. Bo... Co? Co? Co?
Ajajaj. Ajajaj. To trochę problem. Trochę problem. Nieduży, nie mały. Dobra, wiesz co, zbieramy to, zbieramy to. Ja to muszę uzbierać. 250 w ogóle. Zobaczmy, ile te pety tam dają. W tym eggu. Znaczy, no, gdybyśmy trafili to, no to byłoby mega dobrze, ale my tego nie trafimy, no bo tego się autentycznie nie da trafić. A w indeksie, co mamy w pet indeksie? Gdybyśmy mieli 93 takie, to byśmy mieli plus 1 pet equip. Dobra, dawać, lecimy po to. Byście słyszeli, że klikam na myszce, to dlatego, że jak ja robię taką specjalną metodę klikania, która po prostu ułatwia. I mamy! Uwaga, lecimy. Dawać, dawać, dawać. Kurde. Ale ile to daje? Dobra, założę to przynajmniej. Przynajmniej da się to założyć. Przynajmniej da się to założyć. Zbieramy na drugie. Ej, ale by było, gdyby to nam dropło. Ej, ale to jest autentycznie możliwe, gdyby to nam dropło. Bebilf Shop. Bebilf Shop. A to mogę sobie potiony aktywować? Tak. Ja mam Rainbow Potion? Co? <laughs> O kurde, ej, to ta potka jest mega OP. Ja mam Shiny Potion, ale ta potka jest mega OP. Ta Rainbow Potia. No, a co to jest? A, to jest Secreta dropnął, no to nas to nie interesuje. Szkoda, że nie my. Easter. O, tu jest tablica. My mamy tryliony, czyli tu. A największa liczba to jest QTG. QTG, no to jest magiczna liczba. Happy Hatchling. Dobra, Happy Hatchling to już jest nasz najlepszy pet. No gdybyśmy... Ja poluję w tego epika, ja tu mogę kilka godzin siedzieć, ale... No halo, dawać mi epika. Ej, ale fajnie ten pet wygląda. Mi się on podoba. Mega fajny. Fajny bardzo jest ten pet. A, i w ogóle wam coś powiem. Pracuję nad moim Discordem. Więc bardzo będę chciała, żebyście do niego wybijali. Bo no, trochę się nad nim staram. Jest ogólnie regulamin już jest tam ogarnięty. Tylko muszę jeszcze trochę kanałów porobić i tak dalej, więc no... To trochę muszę jeszcze nad nim popracować, ale myślę, że w następnym odcinku już w opisie się on pojawi. Tak myślę. Teraz kolejne jajko. Happy Hatchling, dobra. Może być.
Ważne, że wypadają nam jakby dobre pety. Ten rare jest nawet też dobry. Nie, ale gdybyśmy to trafili, no to to byłaby magia. To byłaby autentycznie magia. Pyk i kolejny egg. O, chocolate bunny, czego jeszcze? Dobra, dawać, dawać, dawać. A, i mi tak szybko kliki nie lecą, bo ja też klikam. Tylko to było to szybciej. Bo nie chcę, żebyście ciągle widzieli. Co ja zrobiłem? No, ja cię, Chocolate Bunny. Ja nie chcę Chocolate Bunny. W sumie gdyby wyleciał mi jeszcze jeden Chocolate Bunny, to bym na Golda. Na jakiego Golda? Na Shiny zrobił. A, i w ogóle prawdopodobnie następny odcinek będzie z Pet Simulator X, bo jest event wielkanocny tam. Tam jest event wielkanocny. O, dobra. Więc tam jest event wielkanocny i bardzo chciałbym go obczaić na odcinku. Dlatego kolejny odcinek będzie z Peta. Co jest? Unequip, equip. Equip bez się chyba zepsuło. Dobra, pyk. I Marshmallow Chick. Ile on dawał? No trochę mało. Marshmallow Chick. Dawać mi więcej. A, no właśnie. Zapomniałem o czymś, patrzcie. Przecież tu mamy skrzynki. I milion rebirthów z bomby dostaliśmy. A tu kliki dostaniemy. Więc no jakby teraz dostajemy kliki. Co się stało? Dobra, kupujemy sobie od razu następną krainę. Bum. Ale nie ma tu World Boosta żadnego niestety. A jakie są pety? No, Mutant Leaf Guardian. No dobra, ale jak na razie my tu nie chcemy, bo my mamy inne rzeczy do otwierania. Pyk, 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 pyk. O, przynajmniej dwa, jeszcze to. Dobra, otwieramy jedno jajko. Happy Hatchling, dobra. Happy Hatchling to też jest dobry pet. Kolejne. Marshmallow Chick. No trochę przypał. Ja nie chcę Marshmallow Chicka. Chocolate Bunny, no na shiny jest na w miarę. Dobra, kolejne jajko. Marshmallow Chick. No na shiny czy by dużo dawał? No może. Happy Hatchling, dobra, już chyba na shiny będziemy mieli. Teraz co? No Chocolate Bunny, no ale czy ja mogę dropnąć chociaż jednego epika? Marshmallow Chick.
Marshmallow Chick. No Chocolate Bunny jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Marshmallow Chick. Super. I jeszcze jedno jajko. No, Happy Hatchling. Więc teraz w sumie tak. Możemy to zrobić na Shiny i Happy Hatchlinga też. I tak wygląda mój team petów teraz. Ale to leci. Uwaga, Chocolate Bunny. Kolejne jajko. Jest! Jest! Basket of Eggs. Mamy to! I boom, boom, boom! I the stop gas. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Indestructible gas. Co się dzieje? Co się stało? Halo? Policja. Jeszcze jakieś QI zdobywam. 300 milionów rebirthów. Co się dzieje? Dobra. Pyk. Peta 3 miliony dostaliśmy z bomby. Dobra. 500 milionów. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Ale ja nie wiem co. Dobra, 11 QI. I tu dotarliśmy. Tu dotarliśmy. Dalej raczej nie będziemy. 5B. 5B. A dobra, jednak dotrzemy dalej. Nic nie mówiłem. Pyk. Jednak dotrzemy dalej. Trzeba wierzyć w swoje marzenia. No to haczo za free mamy tutaj. Ale przecież ja mam autohacza. Dobra, kupimy sobie też trochę jumpów. Pyk. Tu, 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 tu. Dobra, to już nas nie stać. Za ile to było? Tylko to jest pytanie. Nie, dobra, jednak tego nie odblokujemy. Niestety. Bum. Czy mam kolejnego peta kupić? Nie. Dobra, to duplikujemy tych. Dobra, <laughs> mam wszystkie pety z tego. Możemy teraz robić bilion już. No i tak to się robi. Boom. No i tak się robi rebirthy.
Ale wiecie co? Bo ja też mogę trochę więcej tych jajek pootwierać, no to wiecie co? Ja bym trochę ich sobie... Tylko to ja będę usuwać, bo to mi tak naprawdę... Nie... Co? Na shiny? Na shiny? Na shiny? Nie pytam. Nie pytam. Ja potrzebuję na następną. Plus 15 jumpów. No to nie uzbieram. To jest X kosztuje. To zobaczmy, ile tutaj coś może dawać. Tropical Fish, ja tego nie chcę. Dajmy, no, mogę dropnąć przynajmniej. O, dobra. To przynajmniej nam dropło fajne. Wiecie co? Czy jest to dobre? Nie powiedziałbym, ale zależy. Nie powiedziałbym, ale to naprawdę zależy. No dobra, te dwa pety dały mi tyle, że no ja cię kręcę. Patrzcie, jakie teraz X-y zdobywam. Boom, boom, boom. Za ile jest ten pet tutaj? 250B. To ja zaraz go będę mieć. Dobra, dawać go. Boom, boom. Czy mogę kolejnego Rebirth Batona kupić? Oczywiście, że mogę. Ale mi teraz ułatwi sprawę. Bo 5B mogę robić. Po 5B. Dobra. Pyk, dawać. 30 SX-ów. I w sumie ostatni raz. I pyk. I co mamy? Mythic Sunset. 5M. No dobra, może być. A i 2,5B też w sumie może być. Nie, nie stać mnie na drugiego, niestety. A w sumie to zaraz będziemy mieli kolejny. A ile mam jumpów? 14. A to już mogę sobie 15 kupić. No dobra. A w sumie odbierzmy sobie to. Nie wiem, po jakiego... <laughs> I nie dało mi to nic kompletnie. A za ile to jest? 195, no to zaraz to będziemy mieli. No i dobra, i mamy to. To kosztuje 10 SP. Ale to jest World razy 50 i tu widzę kolejną wyspę, która da nam coś. A tak dokładnie to zaraz w sumie będziemy na następnej krainie. Bum. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Ile to kosztowało?
M. 10 SP. Naprawdę to wiecie co? Wydropmy sobie tutaj Rera. I no, dawać mi Rera. Worker Bee. O, Cool Bee. Ile daje cool? No, jest dobra. Cool Bee jest dobra. To dawaj, dropimy sobie może tutaj. Jestem ciekawy, ile tu Epic daje. Epic może nawet dużo w sumie dawać. O, Baby Bee. Ale dropmy Epica. A jeśli pójdzie w ogóle Epica wydropić. Bo może też nie pójść w ogóle Epica wydropić. Nic nie mówiłem. Cyborg Bee. 9M. No dobra, może być. Może być. A tu na następny potrzebuję 16 jumpów, mam 15. Jump kosztuje 7 i... Dobra. My to uzbieramy, ale wiecie co, no, w ogóle ile to kosztuje? To kliki tutaj w tej grze kupuję. Nie wiem. Nie wiem, kto w tej grze w sumie kupuje kliki. I po co? Kogo? Pot o honey. I pewnie niedługo będziemy takimi koksami, że będziemy koksić, ile się da. Tylko teraz bym sobie kupił kolejnego Rebirth Batona. Może nie stać mnie. Chyba nie stać mnie na żadnego. Kupię takiego, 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 takiego. Dobra. Mamy wszystko. Mamy tutaj, możemy po 5B robić. Więc w sumie ja zrobię cięcie i będę się z wami widzieć, gdy już będziemy mieli całe 10 SP klików.
Dobra, i
I jesteśmy już po cięciu. No jeszcze tego nie zbraliśmy, ale patrzcie, to mam taki oto kodzik, który dał nam razy 2 kliki na godzinę. No więc w sumie nawet nieźle, nie? No nieźle. Widzicie, jak teraz szybko nam kliki lecą? No to jest dosłownie magia. Pyk, mogę coś w make'u zrobić? Nie. A w Juvie? Nie. A tutaj coś? Nie. Dobra, zaraz będziemy to mieli. No, uzbieramy 11 i jakby to już będzie pewne, że będziemy to mieli. Dobra, i mamy to.
I kupujemy. Boom. Mamy. Warp razy 250, jak to zasuwa. Dobra, 2 tryliony <laughs> rebirthów. No dobra, no dobra. Teraz jakiego peta by sobie tu kupić? Tego. Świetny wybór. A, no, nawet dobry wybór to był. 10 rebirthów, ale po co mi to? Nawet nie stać mnie na to. Dobra, ale co to jest? 5 SP to. Kupię sobie jumpy kolejne. I to wszystkie jumpy, które możemy mieć. I co ja teraz mogę robić? Rebirthy. Dobra, kupię sobie w sumie najlepszy Batonite za 200 700. Dobra, zaraz będziemy to mieli. Pyk. I co ja teraz tak naprawdę mogę robić? I tam widziałem jakiś portal. Tylko co trzeba zrobić? 800 trylionów gemów trzeba za to dać i będziemy mieć jakiś portal. No dobra. No dobra, ale ja mam jedno pytanie. Jak mam to uzbierać? Wiecie co, teoretycznie bym mógł sobie zostawić trochę na otwieranie jajka wielkanocnej i by mogłyby mi coś tam fajne, fajne rzeczy polecieć. Więc ja chyba tak zrobię faktycznie. Niech to mi się to otwiera. Dobra, niech się to otwiera, a my się widzimy po cięciu, gdy już coś nam dropi. Dobra, jesteśmy już po cięciu i no, żadna legenda nam nie wyleciała, ale poleciało nam trochę takich fajnych rzeczy, więc sobie zaekwipujmy je. A gdybyś jeszcze ten Basket of Eggs nam drobił, byśmy mieli shiny. Shiny. A, tu jeszcze nie mogę. Zapomniałem. Ajajaj. Wiecie co, ja chyba zaryzykuję i to kupię. Nie, nie, nie będę ryzykować. Muszę to zostawić. Bo zaraz w sumie bym mogło się okazać, że bardziej się mi tutaj zostawia, bardziej mi się tutaj opłaca zostawiać awka niż tam. Ja chciałabym było, gdyby tak było. Wiecie co, ja w sumie tutaj bym trochę właśnie to pootwierał i zobaczył, czy może faktycznie tu bardziej się opłaca otwierać te jajka. No ja jestem ciekawy. Okej, XD, bo nagrałem ten filmik od 19:38.
No, o 19:38 nagrywam ten film. No, trochę słabo. Tu te sekrety ciągle dropią. A mi nic, a mi nic, a mi nic, a mi nic, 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 nic. Dobra, nic tam nie dropi. Mam 1 OC. Co ja mogę robić za 1 OC? Kupić kolejne. Teraz, co ja bym to z chęcią kupił, ale no ja nie chcę tych gemów marnować. No, ja nie wiem, bo może by się udało to uzbierać, ale no, wiecie, by musiał tyle, to było tyle zbierania. Więc jedno, proszę, jeśli macie jakieś dobre pety i chcieliście by mi coś dać, no to gdy już będzie Discord, zgłaszajcie się na Discorda, ja chętnie jakieś pety przyjmę. No ja bardzo pety przyjmę, no bo ja bym bardzo chciał do tego portalu dotrzeć. Bo ja wiem, wy tu macie na pewno lepsze pety. Wy tu lepsze pety macie na pewno. No więc... No pewnie byście dali mi jakieś QD, QA, jakieś QD coś, nie wiem, tryliony. Tak mi się wydaje, że coś takiego tu jest. O, 6, 9. Hi, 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 hi. Dobra. A tego epika i tak bym odznaczył. Bo, wiecie, no, będzie to ciężko zbierać, bo ja bym musiał to jak nic na 20 minut zostawić, żeby mi się ciągle rebirfy robiły. Więc jak tego dziś w dzisiejszym odcinku nie zrobimy, no to prawdopodobnie będziemy to robić w następnym odcinku. No bo dzisiaj raczej tego i tak nie zdążę zrobić. Więc no trochę nie za bardzo. To mój najsłabszy pet to jest taki. Basket of X. No szkoda, że jakiś pet tam fajny nie poleciał. Jest mi bardzo smutno. Nie no, pootwierajmy jeszcze trochę, może jakiś epic by dropnął. Epic? Halo? Astro Kitty, no epic. <laughs> Halo, epiku dropniesz. Epiku, drop. Epiku drop. Ekunionix, nie wiem co to jest, ale jest dobre chyba. Nie, to nie jest dobre. To nie jest dobre.
To dobre nie jest. A gdybyśmy to dropnęli, no to byłoby fajnie. Mamy 10 trylionów rebirthów, mamy reborn rangę. No tylko szkoda, no szkoda, że tak dużo musimy, no bo zaraz będziemy mieli ogólnie 100 trylionów. Więc no, ale ja bym musiał wtedy jeszcze 7 razy tyle, 8 razy tyle bym musiał mieć. Więc, no to jest dużo, to jest dużo. Ale no ja tego w jednym, nie zrobimy tego w jednym odcinku, bo ten odcinek by miał jak nic jakieś kurde pół godziny. Więc no nie zrobimy tego. Mamy 100 trylionów równo. No nie zrobimy tego raczej, no nie zrobimy. Ajajaj. Ajajaj. Bardzo bym chciał, bo chciałbym się dowiedzieć, co tam też jest. No ale nie zrobię tego. Nie idzie. Niestety nie idzie. No to ja będę raczej kończyć ten odcinek i nara!